Kolejnym spotkaniu w Ośrodku Kultury Kaszubsko-Pomorskiej. Dzisiaj temat związany z północnymi Kaszubami. Szczególnie gorąco witam dwie osoby, panią Danutę Król z Muzeum Archeologicznego w Gdańsku. Pani Danuta Król jest wieloletnim pracownikiem Muzeum Archeologicznego w Gdańsku. Praktycznie każdego roku prowadzi badania właśnie na północnych Kaszubach i dzisiaj przedstawi nam różnego typu informacje związane właśnie z tym terenem. Ale szczególnie gorąco chciałbym powitać jeszcze pana Krzysztofa Garstkowiaka z Sosnowia. Niewielka część zbiorów pana Krzysztofa, Nordowa Chata, prezentowana w różnych miejscach na Kaszubach, dzisiaj też w Gdyni. Po spotkaniu zapraszam do obejrzenia tych eksponatów dawnych, rybackich, eksponatów sprzętów domowych. Natomiast teraz oddaję głos pani Danucie Król i zapraszam do wysłuchania wykładu.
Chciałabym przywitać wszystkich na tym spotkaniu archeologii północnych Kaszub. Tym bardziej, że jak już wspomniał mój przedmówca, rzeczywiście jestem archeologiem, który na wiele lat prowadzi badania właśnie na terenie północnych Kaszub, głównie w strefie malborskiej, a bardziej szczegółowo zajmuje się epoką kamienia, czyli tym najwcześniejszym okresem w dziejach ludzkości. Ja chciałabym mówić teraz o wszystkich okresach chronologicznych, żeby Państwo mieli, uzyskali jakiś pogląd na stanowiska archeologiczne, które znajdują się w tym terenie. I chciałabym zwrócić uwagę, że to dziedzictwo archeologiczne to jest taki zabytek, który raz zniszczony, po prostu nie można go zrekonstruować, odbudować. Dlatego tak ważne są te prace wykopaliskowe, które dają nam pojedyncze zabytki, które potem znajdują się na wystawach, ale także badamy cały kontekst znalezienia tego zabytku, czyli to miejsce, gdzie określamy, czy to jest chata, czy to jest na przykład palenisko, czy grób. Stanowiska archeologiczne dzielą się na dwa rodzaje. To są te stanowiska archeologiczne tak zwane płaskie, niewidoczne obecnie pod ziemią. One są odkrywane najczęściej albo przypadkowo, albo w wyniku prac wykopaliskowych, a główna ich zawartość ukazuje się dopiero po zdjęciu humusu. I to są różnego typu stanowiska. To są stanowiska mieszkalne, czyli osady, obozowiska, jak też cmentarzyska. I to cmentarzyska albo ciałopalne, albo szkieletowe. My oglądamy w tej chwili na powierzchni ziemi przede wszystkim grodziska, czyli dawne ślady po grodach warownych, albo cmentarzyska kurhanowe. Czyli tu wymieniłam już te dwa rodzaje stanowisk archeologicznych. Następny proszę.
Przechodząc już do określania stanowisk archeologicznych w poszczególnych okresach chronologicznych, chciałabym po prostu pokazać mapę geomorfologiczną północnych Kaszub. Ta mapa została opublikowana w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku przez Instytut Morski z Torunia, czyli przed wojną. Ale jest ta mapa bardzo po prostu czytelna, bo proszę zwrócić uwagę na y, y, urozmaicenie po,
Mhm.
na urozmaicenie po prostu rzeźby terenu. Pomorze Wschodnie to przede wszystkim w części północnej to kępy, czyli wysoczyzny morenowe, poprzedzielane dolinami rzek. Mamy tutaj tą najważniejszą zaszlafowaną dolinę rzeki Rewy, ale mamy też mostowe błota, mamy u góry w kierunku Pucka Płutnicę i gdzieś u góry w kierunku Jastrzębiej Góry, Karwi, Dolinę Czarnej Wody. Ta sieć hydrograficzna wpływała na rozwój osadnictwa na tym terenie. Pierwsze obozowiska datowane na siódme tysiąclecie przed naszą erą, czyli dziewięć tysięcy lat przed nami, pojawiają się przede wszystkim na takich płaskich tarasach przylegających do Kępy Swarzewskiej, czyli tam, gdzie jest położone Chłapowo, Jastrzębia Góra, a także do Kępy Ostrowskiej, taka mała kępa pojedyncza koło Jastrzębiej Góry. I tam właśnie myśmy natrafili w latach siedemdziesiątych ubiegłego wieku na koncentrację obo-, obozowisk archeologicznych, obozowisk myśliwych i rybaków, tak nisko właśnie położonych. Następny. Co znajdujemy na takich obozowiskach? Ja jeszcze pragnę powiedzieć, że ta powierzchnia takiego obozowiska charakteryzuje się dużą ilością okrzesków krzemiennych, czyli tego materiału, z którego wykonywano w epoce kamienia podstawowe narzędzia pracy, czyli drobne skrobacze do obróbki skór, wykonywano grociki właśnie do strzał łuku. I dopiero po, na wykopaliskach, po zdjęciu warstwy wierzchniej, czyli ta warstwa wierzchnia ma nieraz od dwudziestu do trzydziestu centymetrów, ujawniają się nam na powierzchni piasku ślady różnego typu obiektów. W okolicy właśnie Jastrzębiej Góry, badając takie obozowisko, odkryto ślady takiego szałasu. To jest rekonstrukcja takiego szałasu, bo archeolodzy odkrywają przede wszystkim ciemne zarysy dawnej plecionki, która stanowiła ścianę szałasu. I to wszystko jest na poziomie piasku i oczywiście regularny układ kamieni, który tą plecionkę podtrzymywał.
U góry widzimy harpuny i ostrza. To są ostrza harpunów, które służyły do polowania. Takie harpuny wykonywane były albo z rogu, albo z kości. I w okolicy Góry Orle, to jest na północ od Wejherowa, na, w okolicach obecnego jeziora Orle, przed wojną, przy wydobywaniu kredy jeziornej natrafiono na skupisko właśnie takich ostrzy harpunów kościanych i rogowych i stąd w literaturze archeologicznej pojawił się nawet termin typ harpunu typu Góra Orle. Te harpuny były tak mocowane na drzewcach. To jest rekonstrukcja harpuna z okresu późniejszego, czyli z okresu neolitu, czyli z trzeciego tysiąclecia przed naszą erą, wykonana przez moich pracowników z Rzucewa. Jesteśmy tutaj na terenie Gdyni, więc proszę zwrócić uwagę na tą figurkę z bursztynu. To jest mała figurka z bursztynu, którą nosili pierwsi myśliwi i rybacy, którzy zamieszkiwali tereny między innymi Gdyni, bo to jest, ona, ta figurka wyobraża schematyczne, schematyczną postać człowieka. Ona miała przywiercony otwór i noszono to na jakimś rzemyku jako zawieszkę. Ta figurka została znaleziona w okolicach Wielkiego Kacka. W okresie już po okresie środkowej epoki kamienia następuje jakby rozwój osadnictwa, rozwój kulturowy tego regionu, bo pojawiają się pierwsze zdobycze tak zwanej rewolucji neolitycznej. Czyli tu na te tereny Pomorza Wschodniego przybywają ludy z południowego wschodu, które już potrafią wypalać, wykonywać naczynia gliniane, koła wtedy jeszcze nie znano, czyli wykonywano naczynia gliniane, wtedy potrafiono już gładzić kamień i krzemień, który, co pozwalało na wykonanie siekier krzemiennych i kamiennych, czyli to była już, to było już bardzo ważne narzędzie w takim rozwoju gospodarczym tych plemion, ale także po prostu pojawiły się pierwsze takie kontakty Pomorza Wschodniego z terenami położonymi na południu Polski, bo pojawiło się wtedy ogromne zapotrzebowanie na bursztyn. I mamy do czynienia z tak zwanym szlakiem bursztynowym. To nie jest ten szlak bursztynowy, o którym wszyscy wiemy, że istniał tutaj na tych terenach na przełomie, nasz, na, na przełomie er, ale to jest ten szlak bursztynowy, który egzystował już w epoce kamienia w drugim i trzecim tysiącleciu przed naszą erą.
Na terenie północnych Kaszub, czyli na zachód od Wisły, myśmy nie znaleźli takiej wyraźnej, dużej pracowni obróbki krzem-, bursztynu, ale na Żuławach w okolicy Wybicka, Niedźwiedziówki, czyli to jest samo centrum Żuław Malborskich, znaleziono takie warsztaty obróbki bursztynu. I to jest rekonstrukcja warsztatu bursztyniarza, datowana właśnie na trzecie tysiąclecie przed naszą erą. I takie drobne okrzeski bursztynu obrabiano przy pomocy bardzo drobnych narzędzi krzemiennych. Wykonywano z krzemienia tego miejscowego, tak zwanego jaskółczego chlebka, siekierki krzemiennej. Przy pomocy tych siekierek krzemiennych tworzono takie małe guziki owalne, jakie są na tym rysunku. Otwory między nimi przewiercano też okrzeskami krzemiennymi. Dlatego te ym, paciorki nazywam, to są owalne paciorki z otworami w kształcie litery V, bo przy pomocy wiercenia właśnie one uzyskiwały taki kształt y, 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 stożka. Y, obok mamy tutaj rekonstrukcję takiego diademu bursztynowego i naszyjnika. To były ozdoby kobiece, y, które noszono właśnie w epoce kamienia na terenie północnego, y, północnych Kaszub. Między innymi takie wytwory już gotowe, bursztynowe, znajdowano między innymi na osadzie Łowców Fok w Rzucewie, ale pierwszym takim skarbem bursztynowym, który znalazłam w siedemdziesiątym dziewiątym roku w czasie moich pierwszych badań